Jakieś emoty off? Dobra, ale te też, to są ssaki. On... O, wi- patrz, kurwa, widzisz u góry? E, ścięło mi grę, co jest? Skraszowało mi grę! Jak będę musiał, kurwa, grać od nowa. Co to kurwa jest?
Later.
Nie przejmuj się, młodziutki. Ten etap zrobisz w pół godziny, uśmiechnięta buźka.
Co ja mam zrobić, no? <laughs> Ja pierdolę.